Film, który tam zrobisz, będzie pokazywany we wszystkich kinach w Rzeszy. Chyba należą mi się podziękowania. Marzyłeś o tym? A kiedy miałbym zacząć? Nowe szkolenie zaczyna się w przyszłym tygodniu. Chcą, żebyś był tam od początku. Masz pokazać przyjazd chłopców ze wszystkich zakątków Niemiec. Kurs, pierwsze samodzielne loty sam wiesz najlepiej. Co z moją pracą dla lunda? Zaczekaj. Jestem Zadziwiasz mnie. Nie sądziłem, że zdobędziesz tak szybko taką sumę. Bo przyniosłeś pieniądze, mam coś cenniejszego. Kpisz ze mnie? Wiem o ukrywanych w pewnym miejscu Żydach. Ty naprawdę nie rozumiesz swojej sytuacji. Idź z tym do Gestapo. Albo mam lepszy pomysł, to gestapo przyjdzie do ciebie. W tym samym miejscu jest konspiracyjna fabryka broni. Co to za miejsce? To chyba proste pytanie. Pałac w Złoczewicach. Wiem, że produkuje się tam broń. Kto produkuje?